Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym spotkaniu z serii Gildia Deweloperów by BitBag. Więc dzisiaj mamy taki ciekawy temacik. Dzisiaj rozmawiamy sobie o tym, z jakich rzeczy korzystamy przy okazji e, pracując na P H P, e, oprócz bazy danych oczywiście, bo tutaj niektórzy korzystają z bazy danych, niektórzy nie. No, w każdym razie taki sobie temacik wybraliśmy troszeczkę i zaczniemy chyba standardowo od Elasticsearcha, tak? Kto korzysta z Elasticsearcha?
Zdarzało się.
A dlaczego? Po co on w ogóle?
Możemy sobie produktów poszukać na przykład, jak mamy ich całkiem dużo, to, to całkiem, całkiem przydatny się ten Elastic staje.
No właśnie, a pytanie, czym jest ten Elastic tak w sumie? No nie? Kto wie? Ręka do góry. Szkoła. Pani profesor słucha. <laughs> Mateuszu.
Ja tutaj z pozycji laika, czy on jest po prostu e, jakąś turboszybką bazą danych z dobrym szukaniem w tej bazie? Nie można go określić bazką.
Nie.
Okej.
On nie jest bazą danych.
Okej.
Jakbyś się, jak, jakbyś się uparł, to jest dokumentową taką, jakbyś chciał.
Zatem Elastic
No, no, NoSQL-owe pojęcie, to mógłbyś powiedzieć, że jest NoSQL-ową bazą danych, choć używanie do tego celu jakby może być kiepskim pomysłem, bo jak się przewróci, to chyba jest pusty po wstaniu, nie?
nie jest pusty. Nie, on zatrzymuje w sobie dane. Ale kwestia jest taka, że Elasticsearch jest indekserem, a indekser przechowuje dane, ale w tym problem, że przechowuje, powinien przechowywać nie wszystkie dane, bo indekser ma w sobie multum narzędzi, które analizują dane, które tam mamy zapisane, a wręcz dane, które on ma, nie są przechowywane w wielu miejscach w sposób czysty, tylko my mu na przykład zapisujemy jakiś ciąg znakowy, a jak Elasticsearch sobie postanowi, to on ten ciąg znakowy może na przykład przechowywać w czymś, co się nazywa indeks odwrotny Lucene, na przykład zapisując każde słowo z osobna i zapisując jego pozycję, gdzie się w tekście znajduje, albo jakie ma odległości do innych słów, no nie? I to powoduje, że te dane puchną bardzo mocno, jeżeli chodzi o dysk, jeżeli chodzi o pamięć, ale dzięki temu Elasticsearch może w nich o wiele lepiej wyszukiwać na przykład pełnotekstowo i tym podobne. I dlatego nie powinniśmy przechowywać wszystkich danych w Elasticsearchu, bo jeżeli zrobimy lustro bazy danych, to to wtedy strasznie puchnie, strasznie dużo zajmuje danych i będziemy mieli taki case jak całkiem niedawno, kiedy Elasticsearch padł w pewnym miejscu, w którym nie powiem, i Marcin musiał wziąć i wczoraj, bo to było wczoraj, wziąć i pogmerać, żeby właśnie pamięć gdzieś tam się zgadzała. Ale to było związane nie z tym, że przechowujemy zbyt dużo w nim danych, ponieważ my de facto w BitBag tutaj znamy dobre zasady, ale to było związane z tym, że mamy dużo projektów, którzy korzystają razem z tego Elasticsearcha i po prostu to się pomnożyło, nie? Więc dlatego Elasticsearch nie jest bazą danych, powinniśmy tam de facto przechowywać, yy, przechowywać te dane, które służą nam do wyszukiwania w naszych wyszukiwarkach i nie tylko wyszukiwarkach, bo możemy wyszukiwać też po prostu w jakichś tam funkcjonalnościach, ale tylko i wyłącznie te dane. Następnie zapytania powinny nam teoretycznie zwrócić I D-ki produktów, tam I D-ki tych rzeczy, które szukamy, a resztę już odpytujemy sobie szybkim indeksem bazy danych po I D-kach, żeby wszystkie pozostałe dane sobie zaciągnąć, no nie? I to właśnie powoduje, że mamy różnicę między bazą danych, a między Elasticsearchem, między, przepraszam, między indekserem, bo tych indekserów jest więcej. I pytanie, czy mamy właśnie, czy znamy, czy korzystamy z innych indekserów. Czy ktoś tutaj korzystał może z was z innych indekserów? Bo wiem, że my w BitBagu... O, Mateusz.
Ja chyba miałem w projekcie Solra i to jest taki sam jak Elasticsearch, znaczy oni na wszystkie używają pod spodem z tej samej, większość używa tej samej biblioteki, czyli tego nieszczęsnego e, Lucene.
Mhm. Mhm.
To był taki, to był taki pierwszy indekser chyba, nie? I oni tam powstała taka javowa biblioteka i większość tych indekserów jej używa pod spodem.
No to jest stos odwrotny, no. To się chyba tak nazywa.
No ja jakoś tak. Więc jakby używałem, używałem też Solra, bo już był.
I podobne problemy były, że on dużo puchnie, coś podobnie, nie?
Tak. Tak. Tak, i podobne problemy trzeba się nauczyć jakby języka do zapytań czasem, jak chcesz robić skomplikowane zapytania, to, to ale to i tak się na podstawie tak samo do Elastica tego nie pamiętam, tak jak potrzebuję coś szukać w Elastiku, to używam dokumentacji, to używałem innej dokumentacji.
Hmm. No właśnie to jest taki case, że jak się pisze wyszukiwarki, to zazwyczaj jedna osoba to pisze gdzieś tam w projekcie, może czasami dwie czy coś, a pozostałe robią inne rzeczy, no nie. I tak to jest, że nie zawsze tą wyszukiwarkę się robi, po prostu jako deweloper nie zawsze ją robię i później trzeba po prostu wziąć i no, przywrócić sobie wiedzę na ten temat, no nie, jak to w ogóle działa, bo to nie jest takie no, codzienne, nie? O, tutaj właśnie Mateusz nam podrzucił linka, może wrzucimy na YouTube'a do Apache Lucene biblioteczki. No, w każdym razie i to jest indekser, z którego my korzystamy, z Elasticsearcha. Pytanie, czy znamy jeszcze inne indeksery, może działające trochę inaczej.
Piotrze.
No ja ciebie, Kuki, wywołam do tablicy, bo mam wrażenie, że omijasz temat jednego searcha, jakim jest Doofinder.
Właśnie to chciałem zapytać, tak. Yy, tylko pytanie, czy ktoś zna Doofindera, albo może Lupasearch na przykład. Yy, no bo jeżeli chodzi o Elasticsearcha, to to jest tak, że my go sobie stawiamy lokalnie yy, bądź na serwerze. O, Mateuszu.
Jak już jest taka lista, to pamiętam, że ktoś chciał kiedyś korzystać z Algolii i to jest tak samo jakby search as a service, nie? Więc oni jakby mają też wszystko, ale ty masz tylko serwis do wyszukiwania i też jakby tam jest jakiś dashboard do, do, do podbijania tych query jakby w serwisie.
Mhm. No i pytanie, czy to jest lepsze niż Elasticsearch, czy w ogóle niż te indeksery? W zasadzie moje zdanie jest takie, że to jest bardziej ograniczone, bo oni dają jakieś zazwyczaj, oni, oczywiście chodzi o to, że dostawcy, no nie, tych narzędzi, dają jakiś powiedzmy klikalny język powiedzmy tego, żeby to wszystko sobie powyszukiwać. Dają nam jakieś JavaScripty, żebyśmy sobie mogli okienko wyszukiwarki, bo to bezpośrednio jest wyszukiwarka niż indekser, dają nam jakieś JavaScripty, żebyśmy to na stronę sobie wrzucili i jakąś ewentualną możliwość wystylowania tego, jeżeli nam w ogóle dają taką możliwość. No i tyle, no nie? Więc jeżeli chcemy coś bardzo customowego, tak słabo, nie? Piotrze.
Ja bym powiedział, że to zależy pewnie od skali projektu, bo przy większych projektach, przy większej ilości produktów, przy większej kustomizacji, no to powiedziałbym, że lepiej użyć Elasticsearcha i mieć nad tym pełną kontrolę, jak będziemy wyszukiwać, co będziemy wyszukiwać. Natomiast przy pierwszych projektach, przy takich mniejszych projektach, to znaczy lepiej będzie wybrać moim zdaniem tego Doofindera, czyli pracować z takim serwisem, do którego tak naprawdę strzelamy endpointem i czy tam e, umieszczamy widget J S-owy, który nam będzie podpowiadał. A jest to po prostu szybsze do implementacji. My tego Doofindera zrobiliśmy w jeden dzień. Tą Gracjan zaraz powie, że on Elasticsearcha też zrobił w jeden dzień.
Tak, właśnie to chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy wiecie, ale mamy plugin, jeżeli pracujemy oczywiście z Syliusem, nie? No bo jakiś inny teraz projekt, no to może masz rację. E, natomiast mamy wersję cztery Elasticsearcha i to jest plug and play do Syliusa od teraz e, i automatycznie to po prostu działa, czyli działa na atrybutach, taksonach, opcjach e, i tak naprawdę nawet nie w jeden dzień, a w cztery godziny masz działającego Elasticsearcha, także polecam.
Tak, Gracjan tutaj przyłożył bardzo dużo swojego serducha do tego pluginu. Ostatnio właśnie robił bardzo dużo refactoringu. Polecam, Marcin Kukliński. No, w każdym razie tak, jeżeli chodzi o wyszukiwarki, to korzystamy sobie z tego typu narzędzi, no i to de facto zależy od skali projektu, nie? No bo jeżeli, tak jak Piotrek powiedział, mamy coś małego, klient chce mieć szybki sklepik, no to taki Doofinder, gdzie wysyłamy mu jakieś requesty, jak się zaktualizuje, czy to produkt, czy to coś innego, czy jakieś Lupasearch, Algolia, no to działa, po prostu mamy szybko zaimplementowane, każdy jest happy. Ale jeżeli chcemy mieć dużą kustomizację, mamy dużo wyszukiwań, przepraszam, charakterystycznych wyszukiwań, skomplikowanych, albo chcemy przyspieszyć pracę naszego, naszej aplikacji, nie tylko wyszukiwarki, bo Elasticsearch też tutaj pozwala generalnie jakieś filtrowania dodatkowe robić i tym podobne, no wybór, wybór jakichś danych, no nie, bardziej zaawansowany, na przykład listingi produktów załóżmy, wybranych typów produktów, no to też tam może Elasticsearch zadziałać, no nie? Nie tylko, właśnie to SaaSy zazwyczaj dają tylko wyszukiwarkę, a tu możemy Elasticsearcha użyć w wielu innych miejscach w projekcie.
Jest jedna rzecz, o której nie mówiliśmy o Elastiku. On umożliwia też szukanie najbliższych, te, te geolokalizacje. To też jest jakby, może to nie jest jego główna funkcja, ale też ma to zaimplementowane. Możesz w tych dokumentach też jakby, że najbliższe ma ci znaleźć, nie?
Tak, i jedną z fajnych funkcji Elasticsearcha jest też implementacja fuzziness, czyli algorytmu Levensteina, który sprawdza, czy słowo jedno jest bliskie do drugiego słowa na podstawie jakiegoś tam parametru i jeżeli się pomyliliśmy, na przykład zrobiliśmy literówkę w wyszukiwaniu, to on może gdzieś tam, powiedzmy, przymknąć na to oko, no nie? Jest taki algorytm Levensteina, który chyba tam jest zaimplementowany i to też jest właśnie taka zaleta, no nie? Właśnie to jest to, że Elasticsearch jest wyspecjalizowany w wyszukiwaniu, nie? Tych wszystkich rzeczy, a baza danych to jednak przechowywanie i dlatego te rzeczy powinno się odróżnić.
To mogłeś dokończyć, bo ja chciałem tylko zadać pytanie a propos właśnie jeszcze tych um, indekserów.
Mhm.
E, ale dobra, jak już przerwałem, to, to zadam pytanie. E, czyli tak, mamy, mamy ten, tego Elasticsearcha powiedzmy, ten indekser, który działa jako usługa ustawiona u nas self-host i mamy te zewnętrzne, które, jak się domyślam, działają sobie prze, po A P I.
Tak.
E, pytanie, no bo tak, zgodziliśmy się, że na przykład w implementacji, znaczy dobra, w sumie nie zgodziliśmy się, bo implementacja też może być szybka i tu, i tu, ale zastanawiam się, jakie są różnice w prędkości, nie? Bo kontaktowanie się z usługą, którą mamy self-host, raczej jest dość szybkie.
Mm, z tym A P I może być różnie. Czy są duże mm, różnice? Roz-, rozpatrując, że mamy podstawowe wyszukiwanie na na przykład Doofinderze i podstawowe wyszukiwanie na Elasticsearchu, y, jakby jaka jest różnica w prędkości wyszukiwania, bo to też jest bardzo ważne moim zdaniem, żeby klient dostawał szybko te y, wyniki.
Mhm, dzięki Mateuszu, Gracjanie.
Gracjan?
Wiesz co, to przede wszystkim zależy od ilości produktów i generalnie tutaj tak, też bym patrzył, jakie są potrzeby, ponieważ to i tak są milisekundy w porównaniu do wyszukiwania po MySQL-u, czyli do bazy danych zapytania. Gdzieś tam różnice na przykład na projekcie, jakie widzieliśmy, to było różnica między dwie sekundy po bazie danych do czterdziestu milisekund zapytanie do Elastica, także gdzieś tam zewnętrzne jakieś A P I, no to to będzie jakieś tam dwieście czterysta milisekund, co tak naprawdę jest niezauważalne praktycznie. Natomiast na czym ja bym się bardziej zastanowił, to nad tym, że ile faktycznie klient ma tych produktów i jaki ma ruch, ponieważ self-hosting Elasticsearcha jest dość drogi, bo on troszeczkę zżera zasobów, nie jest to lekka aplikacja. I jeżeli klient, załóżmy, no teraz tak strzelam, ale powiedzmy ma gdzieś tam do trzydziestu tysięcy produktów, no to nie do końca się opłaca mieć po prostu Elastica po swojej stronie przy, przy jakimś tam mniejszym ruchu. Ale już powyżej tego, gdzieś już jak zaczynamy mieć naprawdę dużo produktów, duży ruch, duże, duże tak naprawdę, no skomplikowaność tak naprawdę, nie? Czyli tak jak w Studiosie faktycznie mamy dużo atrybutów, mamy dużo opcji, bardzo na przykład o wielojęzyczność, to jest też bardzo fajne, czego nie powiedzieliśmy, ale Elastic też potrafi wiele, wiele języków sobie i na przykład możemy sobie wpisać koszulka i zaprogramować Elastica w ten sposób, że będzie szukał i po nazwie, i będzie szukał po deskrypcji takiego produktu, i po krótkiej deskrypcji, jeżeli zaindeksujemy to i nawet po jakichś tam metatagach. Także odpowiadając na twoje pytanie, nie będzie dużej różnicy, jeżeli to jest mały sklep i ma małe wymagania, natomiast będzie potężna różnica, jeżeli zaczyna się naprawdę na poważnie, nie?
Tak, ja chciałem tu zwrócić jeszcze jedną uwagę, skoro jesteśmy jeszcze przy tych indekserach, że jeżeli mamy Elasticsearcha, to Elasticsearch, z tego co pamiętam, tak działa, że jak wysyłamy mu dokument jakiś do zapisu, to on go odbiera chyba w sposób nawet taki typowo event sourcingowy, czyli po prostu go sobie zapisuje, to, to żądanie nasze i wewnętrznie go sobie mieli, no nie? Gdzieś tam powiedzmy chodzi o to, żeby on jak najszybciej odebrał od nas dane, żeby to nie było tak, że on odbiera te dane i mieli je w trakcie, wrzucając je do indeksu, bo to o wiele wydłuża proces wtedy zapisu i obciąża go generalnie tak jak mikroserwisy się obciąża, no nie? Czyli on zapisuje nasz dokument i sam sobie, w, oczywiście w dosyć szybkim trybie, ale sam sobie decyduje, kiedy go najlepiej jak zapisać. Także mamy tutaj też szybkie strzały. A jeżeli chodzi o takie strzały do A P I zewnętrznego serwisu, który nam daje możliwości wyszukiwarkowe, to po pierwsze, tutaj to wszystko musi przelecieć przez Apache'a bądź Nginxa, tutaj to wszystko musi gdzieś tam, no zazwyczaj leci tam jakaś logika w P H P, A S P X czy innym tego typu narzędziu, więc to troszeczkę już trwa. Kolejna rzecz jest taka, że takie narzędzia typu SaaS potrafią brać dodatkowe pieniążki za to, że często uderzamy do nich, liczą nam na przykład requesty per dzień, per miesiąc i tym podobne, zwiększają tam plany, jeżeli to przekroczymy i tym podobne. Albo jeżeli jest taka sytuacja, że na przykład my sobie zrobi, zrobimy jakiś duży import produktów gdzieś tam do nas, to tego typu narzędzia mogą po prostu no, nie wydolić, no nie? Bo właśnie dlatego, że, co powiedziałem, że tam się odpala po prostu logika, którą Elasticsearch jako de facto serwer, tak, byś, tak bym powiedział, sam sobie układa w momencie, kiedy on chce to zaindeksować, bo de facto jak my coś zapisujemy w indekserze, to z tej perspektywy wydaje mi się, że ćwierć sekundy później, jak coś zostanie wrzucone do, do indeksu, to to nie robi nam większej różnicy dla wyszukiwania, a dla niego robi, bo on ten odbiór powiedzmy szybko robi, a później sobie sam to przetworzy, nie? Przynajmniej takie jest moje spostrzeżenie, jeżeli chodzi o Elasticsearcha, a o takie narzędzia. Nie mówię, że Lupasearch, Doofinder czy Algolia, tak? Robią takie rzeczy, jeżeli chodzi o te requesty, bądź są kiepskie w wydajności, ale to jest taka pokusa, która zawsze gdzieś tam jest w narzędziach typu SaaS. Dobrze, to ja w takim razie chciałem tutaj pytanie Mateuszu, czy to ci odpowiedziało na twoje pytanie?
Tak, myślę, że jak najbardziej odpowiedziało to na moje pytanie.